Poznajcie Oskara Ziętę. Oskar zajmuje się wieloma rzeczami. Jest inżynierem, artystą, architektem, a także projektantem. Sam o sobie mówi, że stara się robić rzeczy, które kocha najlepiej jak umie. A czy ty wiesz, czym jest projektowanie? Projektowanie to wymyślanie budynków, przedmiotów, ubrań, mebli, urządzeń elektronicznych i wszystkiego, co tworzy nasz świat. Projektant obserwuje, czego ludziom potrzeba, jakie mają problemy, a następnie tworzy odpowiednie rozwiązanie. Na przykład dobrze zaprojektowany dom jest trwały, utrzymuje odpowiednią temperaturę i wpuszcza światło dzienne. Każdy z nas może być projektantem, jeśli tylko chcemy coś wymyślić i stworzyć sami. Praca Oskara nie polega tylko na wymyślaniu, to długi proces. To, co się wymyśli, na przykład krzesło, trzeba jeszcze zaprojektować, narysować, wyliczyć i zrobić model, czyli prototyp, który poddaje się różnym testom. Kiedy nasze krzesło zda egzamin, możemy zacząć produkcję. Następnie takie krzesło trzeba spakować i wysłać do klienta. Cała ta praca nie byłaby możliwa, gdyby nie grupa ludzi, która pracuje razem z Oskarem. W studiu Oskara znajdziesz architektów, projektantów wzornictwa przemysłowego, logistyków, inżynierów budownictwa, technologów, grafików, spawaczy, operatorów maszyn, magazynierów, osoby pracujące na produkcji, ale też prawnika i ekonomistę, łącznie ponad pięćdziesiąt osób. Oskar Zięta wymyślił niezwykłą technologię Fidu. Jest to metoda, która polega na szczelnym zespawaniu dwóch blach, które pod wpływem ciśnienia wewnętrznego uzyskują wypukłą formę. To ciśnienie przy niektórych przedmiotach możemy uzyskać nawet przy użyciu pompki. Ta nowoczesna technologia cały czas się rozwija i może być używana w różnych konstrukcjach, na przykład w elementach konstrukcyjnych domów, rzeźb, a w przyszłości nawet elementów kosmicznych. Chcesz zobaczyć, jak niezwykłe są przedmioty wykonane technologią Fidu? Popatrz na stołek Plop. Jest bardzo lekki, może unieść go balon. Mimo że niewiele waży, jest niezwykle wytrzymały. Mógłby na nim usiąść nawet słoń. To całe dwie tony. A może chciałbyś upiec wieszak w piekarniku? Nic trudnego. Oskar wymyślił hot pin. Wkładasz metalowy płaski przedmiot do piekarnika, a wyciągasz wypukły wieszaczek. Oskar Zięta jest bardzo ciekawym projektantem. Jeżeli interesuje Cię projektowanie, naprawdę warto poznać jego innowacyjne prace. Ty też możesz spróbować swoich sił w roli projektanta.